Myślę, że decyzja Opolskiego Związku Piłki Nożnej podjęta na zjeździe P Z P N u w Warszawie no, była jedyną racjonalną i słuszną decyzją. Wielokrotnie o tym mówiliśmy my, trenerzy, działacze, że jednak zdrowie, zdrowie i życie właściwie można powiedzieć zawodników, wszystkich ludzi sportu jest najważniejsze, więc decyzja o, o zakończeniu rozgrywek z wszystkimi konsekwencjami, które, które będą podane w najbliższym czasie, no musimy przyjąć z pełną świadomością i odpowiedzialnością, więc w mojej ocenie jest to bardzo dobra decyzja.
Więc jeżeli chodzi o tą decyzję, no nie będę polemizował tutaj z ludźmi, którzy decydują o, o, o tak ważnych sprawach. Ja uważam, że zdrowie, zdrowie zawodników i, i wszystkich gdzieś tam będących przy piłce jest najważniejsze, więc jeżeli jest zagrożenie tego zdrowia, a ewidentnie w tym momencie jest, no to myślę, że to była decyzja, decyzja słuszna. No, myślę, że dobrze się stanie, jeżeli, jeżeli Polonia Nysa awansuje, a, a rzeczywiście z tej ligi nikt nie spadnie i, i gdzieś tam będziemy mogli rozpocząć nowy sezon, być może w osiemnastozespołowej y, czwartej lidze, gdzie, gdzie ja bym akurat tego bardzo, e, bardzo chciał. Także myślę, że decyzja na teraz jak najbardziej słuszna i, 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 i będziemy mieć czas, żeby się dobrze przygotować do, do nowego sezonu, który mam nadzieję być może jeszcze gdzieś pod koniec lipca uda się rozpocząć.
Przychylam się jak najbardziej, tak, bo, bo, bo biorąc pod uwagę realia, biorąc pod uwagę, pod uwagę tak, warunki, to ciężko na naszym szczeblu czwartoligowym, amatorskim dograć by było rundę. Gdzieś tam ludzie wracając do, do pracy, ta praca by była priorytetem, tak, więc nawet grając systemem sobota, środa, no, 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 ciężko by było to rozładować.
Myślę, że najlepsze rozwiązanie na tą chwilę, że liga została zakończona. Trzeba się zastanowić jak, jak najszybciej nad tym, jak nowy sezon, nowe otwarcie zrobić, bo to jest na tą chwilę ważne. I, i tyle.
Jeśli chodzi o, o decyzję Polskiego Związku Piłki Nożnej i e, o Polskiego Związku Piłki Nożnej, bardzo dobra decyzja, zakończenie sezonu. Słuszna decyzja też o, o, o braku spadków, bardzo, bardzo gdzieś tam to po prostu no, sprawiedliwe. Według mnie kwestia awansu Nysa, myślę tak, najlepszy zespół gdzieś tam z Opolszczyzny, który gdzieś tam i, i infrastrukturalnie i, i, i powiedzmy organizacyjnie gdzieś tam, gdzieś tam Ten awans mu się należał. Myślę, że, że wszystko, wszystko w tym jest, jest, jest okej. A kwestia rozpoczęcia teraz sezonu, awansów i spadków, to, to no, znaczy, znaczy spadków raczej nie, tylko po prostu e, dokoptowania zespołów z niższych lig, które tak i będzie teraz, ile, ile to wcześniej <clears throat> ruszymy z, z sezonem. Jeszcze nie ma daty, tak? To, to co wiem.
Z mojej perspektywy, z perspektywy Większyc uważamy, że jak najlepiej się stało, że liga została zakończona w dobie tej pandemii, ale jeszcze pozostały inne decyzje, które musi podjąć Opolski Związek Piłki Nożnej. Przede wszystkim jest to decyzja o spadkach i o przede wszystkim o spadkach, czy są spadki, czy nie, bo dużo drużyn na to czeka na pewno i w okręgówce, i w czwartej lidze. I czekamy na Pro Junior System, co z tym zrobią, bo my jako Większyce może nie, bo, bo nie liczymy się tam w walce, ale inne drużyny na pewno czekają, bo dużo drużyn jest na, na spadkowych miejscach, które są wysoko w Pro Junior System i to są duże, duże pieniądze do wzięcia i na pewno te decyzje będą wiążące i najważniejsze. I tyle, ale zgadzamy się z zakończeniem ligi, aczkolwiek chcieliśmy jeszcze powalczyć na pewno my o Ozimek Krapkowice, chcieliśmy powalczyć z Nysą i, i jeszcze ich trochę postraszyć. Nie udało się. Nysa zasłużyła na awans, awansowała do trzeciej ligi. Gratulujemy jej z całego serca i życzymy powodzenia w tej trzeciej lidze, żeby zadomowiła się na dłużej niż tylko sezon i, i pokazywała, że opolski futbol też, też może być wysoko.
No myślę, że każdy mm, trener, jak zawodnicy, jak każdy klub czekamy na wznowienie gry w piłkę. No wiemy, że, że ten sezon się zakończył, natomiast na pewno nie możemy się doczekać początku. Pytanie kiedy? No na tą chwilę nie są zniesione jeszcze te wszystkie obostrzenia, w związku z czym pewnie musimy poczekać na komunikaty. Natomiast ja jestem zdania tego, że powinniśmy zacząć jak najszybciej. Z jednego względu wakacje, których no, prawdopodobnie nie będzie, będzie mniej tych wyjazdów, jeżeli chodzi o lipiec. Zresztą zawsze startowaliśmy wakacje w sierpniu i też zawodnicy wyjeżdżali. Natomiast myślę, że teraz ta sytuacja wygląda w ten sposób, że, że, że ludzie tak chętnie nie pojadą na te wakacje. To raz, a dwa, no trzeba też być świadomym tego, że, że jesienią może być druga fala. Jeżeli chcemy rozegrać tą rundę, to musimy zacząć jak najszybciej, więc jestem zwolennikiem tego, żeby był krótki, czterotygodniowy okres przygotowawczy i, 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 i start ligi. Myślę, że, że, że lipiec, najpóźniej połowa, to byłby taki, myślę, optymalny termin.